Xbox Game Pass przeszedł ostatnio istotne zmiany, które mają zapewnić graczom jeszcze większą swobodę wyboru urządzenia, na którym chcą grać, elastyczność oraz dostęp do bogatszego katalogu gier. W tym filmie przedstawiam pełny przegląd nowych planów usługi Game Pass Essential, Premium i Ultimate oraz wyjaśniam, czym się różnią i co zyskujesz, wybierając każdy z nich. Film oczywiście jest podzielony na rozdziały, więc możesz od razu przeskoczyć do konkretnego planu Game Pass, który interesuje Cię najbardziej. Game Pass Essential to odświeżona wersja znanego wcześniej planu Core. Dzięki Essential możesz grać nie tylko na konsolach Xbox, ale również na komputerach P C oraz streamować gry w chmurze bez limitu na wszystkich obsługiwanych urządzeniach. Od smartfonów po telewizory Smart T V. Ta zmiana powoduje również, że wiele z zakupionych przez Ciebie gier można grać również w chmurze na dowolnym urządzeniu. Pełna lista tych gier znajduje się w opisie tego filmu. Zwiększył się również katalog gier, które wchodzą w skład i obecnie to już ponad pięćdziesiąt gier, w tym takie tytuły jak Control, Batman Arkham Knight, Doom Eternal czy Fallout cztery, a listę wszystkich tytułów także znajdziecie pod linkiem w opisie tego filmu. Plan ten zawiera także wieloosobowy tryb online na konsoli oraz dodatkowe korzyści w grach, na przykład dla League of Legends, Call of Duty Warzone czy Overwatch dwa. Game Pass Premium, wcześniej znany jako standard, został również rozszerzony o obsługę gier na komputerach P C i nielimitowane streamowanie w chmurze z krótszymi czasami oczekiwania na dołączenie do sesji. Dzięki temu możesz grać na konsoli Xbox, komputerze P C oraz w chmurze gdziekolwiek jesteś. Można powiedzieć, że oferuje to samo co Essential, jednak tutaj katalog gier to już ponad dwieście tytułów, w tym najnowsze gry wydawane przez Xbox, które trafiają do usługi w ciągu dwunastu miesięcy od premiery. Wśród dostępnych gier znajdziecie między innymi Hogwarts Legacy, Forza Horizon pięć, Starfield czy Minecraft. Jeśli nie zasubskrybowałeś jeszcze naszego kanału, jest to najlepszy moment, abyś to zrobił. Nie przegapisz w ten sposób informacji o nowych grach, które pojawiają się w abonamentach Game Pass co miesiąc. Kliknij więc subskrybuj i nie zapomnij o dzwoneczku, żeby otrzymać powiadomienie, jak tylko film się pojawi. Dodatkowo w ramach Premium otrzymasz te same korzyści w grach jak w przypadku Essential oraz oczywiście tryb wieloosobowy online na konsoli. Game Pass Ultimate to najbardziej kompleksowa i rozbudowana oferta, która została dodatkowo wzbogacona o nowe funkcje. W ramach Ultimate otrzymujesz dostęp do ponad czterystu gier na konsoli Xbox, P C i w chmurze. To zdecydowanie największy katalog kiedykolwiek był dostępny w ramach Game Pass.
W praktyce oznacza to, że każdy znajdzie coś dla siebie, a dodatkowo nowe gry od Xbox Game Studios, Bethesda Softworks, Activision Blizzard oraz studiów niezależnych i nie tylko trafią do Game Pass Ultimate w dniu premiery. I to jest ponad siedemdziesiąt pięć gier w ciągu roku. Ultimate to także dostęp do E A Play, gdzie możesz zagrać w ramach subskrypcji w tytuły takie jak E A Sport F C, Simsy, Star Wars i inne. Nowością w Game Pass Ultimate jest Ubisoft Plus Classics z ponad pięćdziesięcioma kultowymi grami z najbardziej pamiętnych serii w historii, takich jak Assassin's Creed czy Far Cry. Dla wszystkich fanów gry Fortnite w skład Ultimate wchodzi teraz prawdziwa perełka, czyli ekipa Fortnite, dzięki któremu zyskujemy dostęp do aktualnego karnetu bojowego oraz otrzymujesz tysiąc V-dolców co miesiąc. W Game Pass Ultimate możesz liczyć na najwyższą jakość grafiki podczas streamingu, aż do tysiąc czterdzieści p w wybranych tytułach, rozgrywkę bez limitów czasowych, podobnie jak w przypadku Essential i Premium, oraz wyłącznie dla subskrybentów Ultimate najkrótszy czas oczekiwania na rozgrywkę. A co najważniejsze, obsługuje wszystkie platformy od konsol Xbox, komputerów P C, Android, iOS, macOS, Smart T V czy Fire Stick i jest oczywiście w standardzie, podobnie jak w przypadku wcześniejszych planów. Dzięki Ultimate możesz zanurzyć się w takich grach jak Ninja Gaiden cztery, Call of Duty Black Ops siedem, The Outer Worlds dwa, a także nowa przygoda legendarnego archeologa Indiana Jonesy i Starożytny Krąg. Nawet jeśli Twój komputer nie spełnia wysokich wymagań technicznych. Wystarczy uruchomić streaming w chmurze na dowolnym obsługiwanym urządzeniu. Xbox Game Pass przeszedł wielką ewolucję, dając graczom niespotykaną dotąd elastyczność i swobodę wyboru. Niezależnie od tego, czy grasz na konsoli, komputerze, smartfonie czy telewizorze, znajdziesz tu coś dla siebie. Game Pass Essential to idealny start, Premium dla tych, którzy chcą być na bieżąco z nowościami, a Ultimate to propozycja dla najbardziej wymagających graczy, którzy oczekują maksymalnej oferty na wszystkich urządzeniach. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, sprawdź oficjalne katalogi dostępnych gier oraz szczegóły oferty na stronie Xbox. Daj znać w komentarzu, który plan wybierasz i dlaczego. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się i niech moc gier będzie z Wami.